Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk Barnaś. Witamy również na kanale RealProgress. Dzisiejszy materiał jest kontynuacją serii Jak odpowiednio rozpocząć etap budowania masy mięśniowej. W ostatnim materiale porozmawialiśmy sobie na temat tego, jak odpowiednio zacząć ten etap od strony diety. Więc jeśli nie widzieliście, kilka filmików niżej na naszym kanale powinien ten materiał widnieć, także bardzo serdecznie zapraszam również do obejrzenia tego. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie na temat troszkę inny, a mianowicie odnośnie tego, jak odpowiednio zacząć ten etap od strony środków dopingujących. Powiedziałbym, że temat kontrowersyjny, <laughs> ale myślę, że nie można już go takim nazwać z racji tego, że chyba wszystkie tematy w internecie są już od strony właśnie środków dopingujących przemaglowane. Na każde jedno pytanie można znaleźć milion odpowiedzi. Także <laughs> nic nowego. Jak wiecie, także nasz kanał nie opiera się głównie na tym temacie. Ostatnio na naszym kanale w sumie pojawiło się kilka materiałów na ten temat, ale to całkiem przypadkowo. Maciek nagrał też całą serię odnośnie pierwszego cyklu, także dla osób zainteresowanych jest też coś takiego, także bardzo serdecznie zapraszam. Możecie sobie wejść i obejrzeć. Maciek tam bardzo fajnie wszystko wytłumaczył. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie na ten temat i ogólnie do jakich ja wniosków doszedłem, jak to u mnie wygląda, z jakiej szkoły ja jestem, bo jak wiecie, szkół jest także mnóstwo, ale mi się wydaje, że ta, której ja się uczę, jest odpowiednia i najbardziej racjonalnie podchodzi do tego sportu, także bardzo zapraszam. Postaram się Wam tutaj mniej więcej wszystko wytłumaczyć i nakreślić jak najbardziej dokładnie. Więc co, może zacznijmy sobie od tego. Jesteśmy po okresie redukcyjnym, zaczynamy okres budowania masy mięśniowej i zastanawiamy się, jakich środków dopingujących możemy używać w tym okresie. No wiadomo, że w sumie mogą się one w ogóle nie zmienić, ale jeśli jesteśmy w off-seasonie, nie startujemy lub nie jesteśmy zawodnikami, to jakie środki wystarczą nam do tego, by budować tą masę mięśniową i przy tym oczywiście też mając jak najmniejsze skutki uboczne na zdrowiu, bo no nie oszukujmy się, jest to bardzo ważne i nie mamy co o tym także zapominać, bo Bo robimy to z przyjemności, jest to dodatek do życia, a nie życie. Nie kierujemy się... Ja jestem zawodnikiem, ale wiem, znam swoje miejsce w szeregu bardzo dobrze i nie poświęciłbym swojego życia dla tego sportu, także staram się do tego podchodzić jak najbardziej racjonalnie i z jak najzdrowszym podejściem. Więc co, jakich środków ja bym użył? Standardowo, nic bym tutaj nie kombinował. Są różne metody, różnych środków ludzie używają, naprawdę całą tablicę Mendelejewa, a tak naprawdę niczego więcej nie potrzebujemy. I teraz tutaj było małe przejęzyczenie z mojej strony, <laughs> ale na szczęście udało się to wyciąć. <clears throat> Niczego więcej bym tutaj nie użył, jak na przykład testosteronu lub jakiegoś nandrolonu typu na przykład deka, lub jakiegoś łagodniejszego środku, na przykład boldenonu. No różne są też na ten temat opinie ludzi. Ludzie używają, nie wiem, zaczynają okres budowania masy mięśniowej używając trenbolonu, gdzie moim zdaniem to jest tak naprawdę strzał w kolano, z racji tego, że po prostu to jest bardzo mocny środek i używając go przez długi okres czasu po prostu się wypalimy. Jak wiecie, uszkadza mocno układ nerwowy, uszkadza mocno układ trawienny, gdzie w okresie masowym bardzo będzie nam na nim zależało, przede wszystkim w późniejszych etapach, gdzie tego jedzenia będziemy dokładać, to ten tren będzie po prostu to spustoszenie tam siał. Więc dla mnie słaba opcja, ja bym w ogóle z niego zrezygnował, jeśli nie startujemy w zawodach sylwetkowych, a jak już startujemy, to tego środka lub tych mocnych, ogólnie tych mocnych środków używa się przed samym startem, z racji tego, że jeśli wykorzystamy wszystkie asy w rękawie w off-seasonie, to czym później to przebijemy wtedy, kiedy właśnie tego potrzebujemy, czyli w okresie redukcyjnym, czyli prepa, przygotowań do zawodów. No niczym tak naprawdę. No i w konsekwencji tego no, tracimy bardzo dużo masy mięśniowej. To też zresztą można zauważyć często po zawodnikach. Zwróćcie uwagę, jeśli obserwujecie, jeśli siedzicie w tym, zobaczcie sobie, jest na przykład zawodnik, dajmy na to, ma wagę 110 kg czy 100 kg suchej masy mięśniowej, w miarę suchej masy mięśniowej oczywiście, i on do zawodów nagle gubi 20 kg. No powiedzcie mi, jak to jest możliwe? No to nie jest możliwe. Gubi tylko tyle dlatego, że po prostu używa mocnych środków dopingujących i nie ma jak później, w późniejszym etapie redukcji tkanki tłuszczowej zapobiec katabolizmowi. No i tak to niestety wygląda. Nie utrzymamy także tej, nie uzyskamy także pod sam koniec prepa tej twardości, tej definicji mięśnia, jeśli będziemy używać tych środków w okresie budowania masy mięśniowej.
No także, tak jak widzicie, no, u mnie taka metoda sprawdza się najlepiej. U mnie w ogóle całkowicie zrezygnowałem ze środków oralnych, gdzie tutaj moim zdaniem też jest błąd, jeśli ktoś używa ich w okresie budowania masy mięśniowej, bo jest to zupełnie niepotrzebne. Bo tak naprawdę co możemy dobudować w okresie tych 3, 6, przepraszam, czy tam maksymalnie 8 tygodni, na przykład stosując anapolon lub metanabol. To jest bardzo długi etap i tak naprawdę to tam się nic nam nie uda dobudować. Może napuchniemy lekko wodą, nabierzemy więcej glikogenu, te mięśnie są bardziej parkate, ale wiele tej masy mięśniowej nie dobudujemy. Tyle samo dobudujemy używając, tak jak wcześniej wspomniałem, na przykład testosteronu i jakiegoś nandrolonu. Musicie jeszcze wiedzieć, że istnieje coś takiego jak predyspozycje genetyczne. I jeśli ich nie macie, to nie przeskoczycie tym tak naprawdę niczym, a przede wszystkim środkami. Jeśli trenujecie rok, drugi rok, przepracowujecie każdy okres sumiennie, ciężko i robicie wszystko tak jak należy i ta masa mięśniowa po prostu nie dobudowywuje się w takim tempie jak u innych osób, to musicie po prostu zdać z tego sobie sprawę, że nie jesteście predysponowani genetycznie i niczym tych wszystkich barier nie przeskoczycie. Po prostu musicie uzbroić się w cierpliwość i zdać sobie z tego sprawę, że nie będziecie na przykład ważyli 100 kg czystego mięcha na scenie, bo po prostu to jest w waszym przypadku niewykonalne. Na przykład obserwujecie na pewno zawodników pro gdzieś ze Stanów, czy nawet tutaj w Polsce bardzo dobrych zawodników i przyjęło się tak, że oni to na pewno ładują wiadra towaru i dlatego tak wyglądają. No nie, znam bardzo dobrych zawodników kilku, można powiedzieć, że bardzo dobrze i wiem, jak u nich to wszystko wygląda i wiem, ile oni biorą i tak naprawdę wszyscy by się zdziwili, bo biorą mniej niż bardzo dużo Januszy na siłowniach. Także po prostu no, musicie sobie zdać z tego sprawę, że nie wszystko przeskoczycie. Na pewno podbijanie środków dopingujących w niczym wam nie pomoże, a zepsujecie sobie tylko swoje zdrowie psychiczne, jak i fizyczne, także to nie jest dobra droga. No dobra, <laughs> trochę też jeszcze zbaczyłem z tematu, można powiedzieć, ale jeśli nagrywam już materiał na ten temat, na pewno długo, długo nie pojawi się w moim wykonaniu na kanale. <laughs> Także chciałem tutaj takie powiedzieć wam jeszcze moje rozkminki na ten temat. Więc co, wracając do tematu, zaczynamy sobie okres budowania masy mięśniowej, wychodzimy z deficytu. Będąc w deficycie, przeważnie robiąc redukcję tkanki tłuszczowej, zbijamy estrogen dość nisko. Znaczy staramy się go trzymać w widełkach dość nisko, żeby po prostu nie trzymać tej wody podskórnej, żeby ta redukcja po prostu była efektywniejsza.
No i co, później wychodzimy z deficytu, zaczynamy okres budowania masy mięśniowej. Jak wiecie, musimy trochę ten estrogen podbić. Bo jak wiecie, estrogen także, jeśli utniemy estrogen, przepraszam, jeśli estrogen będzie zbity, to także zbijamy poziom IGF-u. A jak wiecie, zbijając poziom IGF-u, naszego hormonu wzrostu, który odpowiada za budowę naszych tkanek oraz kości, który jest no, <laughs> bardzo potrzebny w tym okresie, no to niestety ta masa mięśniowa na pewno nie będzie nam tak szła, jak powinna. Czyli staramy się trzymać po prostu ten estrogen dość wysoko. Górne widełki, nawet ponad widełki, jeśli się dobrze czujemy, myślę, że tak 60, 70, 80, to myślę, że będzie taka idealna wartość na wynikach badań. Po prostu co 2 tygodnie robicie sobie badania i dobieracie po prostu do tego dawkę inhibitora aromatazy. Nawet na samym początku możecie sobie wyrzucić całkowicie inhibitory i zrobić na przykład badanie po 2 tygodniach i zobaczyć, jak ten estrogen wtedy wygląda. Co może jeszcze co do IGF-u, to powiedzmy sobie jeszcze kilka słów na temat hormonu wzrostu. Może jakich dawek tutaj używać dla osób, które jeszcze go nie stosowały albo które mają zamiar go stosować, no bo przeważnie jeśli w ogóle wchodzimy na hormon wzrostu, no to wchodzimy na niego w okresie budowania właśnie masy mięśniowej z racji tego, że no pierwsza styczność może wyglądać tak, że po prostu uleje nas wodą, spuchniemy jak świnki. <laughs> Ja tak miałem, że wszedłem na początku wszedłem na 5 jednostek hormonu. To była moja pierwsza styczność w okresie masowym, no to muszę Wam powiedzieć, że nie widziałem kostek na pierwsze 2-3 miesiące, bardzo mocno spuchłem. No także na pewno to nie jest, nie chcemy widzieć czegoś takiego na redukcji, także jeśli wchodzimy w ogóle, pierwsza styczność nasza z hormonem wzrostu powinna zacząć się w okresie budowania masy mięśniowej. No i co? Jaką dawkę bym ja tutaj preferował? Myślę, że na samym początku w zupełności wystarczy nam 4-5 jednostek i myślę, że nie trzeba go więcej na samym początku stosować przy takiej dawce. Na pewno będziemy widzieli zadowalające efekty i na pewno więcej nam jest go nie potrzeba. Nawet ja sam dużo więcej teraz nie stosuję, w sumie to nie jest żadna tajemnica. Aktualnie jestem w okresie masowym i stosuję 8 jednostek hormonu wzrostu. Nigdy jeszcze w sumie nie stosowałem nawet 10. I aktualnie ważę 111 kg. Myślę, że na scenie powinno być koło setki. Także jak widzicie, nie trzeba stosować 20 czy tam abstrakcyjnych 30 jednostek hormonu wzrostu, gdzie nie mówię, że ludzie takich jednostek takich ilości nie stosują.
Ale na pewno mają dużo lepsze efekty przyrostów masy mięśniowej przy takich ilościach. Ja nawet myślę, że zauważyłem u niektórych zawodników, którzy tyle stosują, ale naprawdę niesie to za sobą no, duże skutki uboczne i widać, że te osoby po prostu zaczynają tak naprawdę mutować. <laughs> No i na niczym dobrym się to nie kończy, ale na pewno to nie jest też sprawa dla laików tutaj początkujących, których jest pewnie większość tutaj na kanale, no bo tak naprawdę kogo stać na takie ilości hormonu? No myślę, że raczej jednostki, <laughs> albo tak naprawdę nikogo, no bo kogo stać na to, żeby wydawać parę tysięcy miesięcznie złotych na sam hormon. Jeszcze powiedzmy sobie o tym, jakie dawki dobrać na początku okresu budowania masy mięśniowej, jakich dawek używać. No już wiecie, na jakich środkach ja bym się skupił. A jeśli chodzi o dawki, oczywiście zacząłbym od jak najmniejszych. Z racji tego, że po prostu kończąc etap redukcji tkanki tłuszczowej mamy bardzo dobrą wrażliwość insulinową, bardzo dobrą przyswajalność wszystkich wartości odżywczych i tutaj środki nie będą robiły tak naprawdę żadnej roboty. Po prostu my nimi przeskoczymy tam pewne bariery, ale nie musi być ich tutaj zbyt dużo. Powinno być ich jak najmniej, z racji tego, że po prostu możemy wykorzystać tutaj inne rzeczy. Więc tak jak wcześniej wspomniałem, jak najmniejsza dawka minimalna, na przykład 500 gram testosteronu, 500 mg, <laughs> 500 gram, 500 mg testosteronu, do tego 300 mg nandrolonu, na przykład typu NPP, i tak sobie zaczynam okres budowania masem. A później z czasem, kiedy ta wrażliwość zaczyna się robić coraz gorsza, widzimy, że powoli, powoli wchodzimy w ten okres budowania masy mięśniowej i po prostu tracimy tą wrażliwość insulinową, to wtedy delikatnie możemy sobie podbijać to środkami, ale nic tam bym nie zmieniał, nic bym nie dokładał, cały czas trzymałbym się tych samych środków, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, testosteron, nandrolon, do tego hormon wzrostu oczywiście, insulina. Właśnie, jeszcze co do insuliny. Może powiedzmy sobie jeszcze kilka słów na ten temat, bo oczywiście ona też będzie stosowana w okresie masowym, tym bardziej jeśli używamy hormonu wzrostu. Więc jeśli zaczynamy okres budowania masy mięśniowej, to nie jest tak, że tej insuliny bym od samego początku nie używał. Nawet jeśli ta wrażliwość insulinowa jest dobra, wyrzuciłbym tam może nie tak dużo jak w następnych etapach, ale kilka, kilkanaście jednostek na pewno bym sobie zapodał z racji tego, żeby po prostu jeszcze jeszcze bardziej pozwolić tym wszystkim wartościom odżywczym trafiać do mięśni, jeszcze lepiej je transportować, więc tak jak wspomniałem wcześniej, od samego początku trochę insuliny bym zapodał. Może nie będę tutaj się opowiadał, jak tą insulinę stosować i w ogóle jak ją rozłożyć w ciągu dnia, jakie insuliny stosować, bo to nie jest materiał, to nie jest temat na ten materiał. Może tylko powiem, od jakiej ja bym zaczął, jeśli bym był osobą początkującą, bo na takich osobach się przede wszystkim skupiamy. Nie kombinowałbym tu z żadnymi długimi insulinami, tylko wybrałbym jakąś krótką insulinę o krótkim działaniu, na przykład typu Apidra lub Novorapid i na takiej całą masę bym sobie przeleciał. Także co? Myślę, że powiedziałem już wszystko na ten temat. Jak widzicie, tutaj nie ma tak naprawdę nic trudnego. Pewnie część osób myślała, że nie wiadomo, co ja Wam tutaj wymyślę, nie wiadomo, jakich metod się nauczycie, a tak naprawdę tutaj ogólnie w używaniu środków dopingujących szkoła jest bardzo prosta. Oczywiście trzeba mieć na ten temat wiedzę. Ja też oczywiście jakimś mega specjalistą w tym kierunku nie jestem, nie szkoliłem się, nie uczyłem się, tak jak Wam mówiłem, z doświadczenia gdzieś tam, gdzie tego wszystkiego się oczywiście nauczyłem, także od własnego trenera i od osób, z którymi się gdzieś tam trzymam, ale nie jestem specjalistą w tym kierunku. Także to, co ja wiem, starałem się Wam przekazać w jak najprostszym języku. Także mam nadzieję, że ktoś tam jakieś wnioski sobie wyciągnął z tego materiału i może czegoś się nauczył. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli materiał się Wam podobał, zostawcie lajka, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. I oczywiście, jeśli macie ochotę, zapraszamy do naszej strony internetowej. Na dole w opisie będzie link do niej. Tam możecie sobie sprawdzić naszą ofertę ogólnie. Jest tam opisana. Jak obserwujecie nas, to wiecie, co tutaj się dzieje, na czym znacie już nas trochę, ale jeśli nie jeśli jesteście tutaj nowi, możecie tam wpadać, zobaczyć sobie także, co oferujemy. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich. Hej!